Drodzy mieszkańcy, sąsiedzi i przyjaciele, Chrystus pokonał śmierć, On żyje. A to znaczy, że życie ma sens, przyszłość ma nadzieję, a serce może być pełne pokoju. Dziś nie świętujemy tradycji, świętujemy życie. Zmartwychwstały Jezus otwiera przed nami nowy początek, daje nowe serca, nową siłę i nową perspektywę. Niech to niezwykłe święto będzie dla was czasem prawdziwego spotkania z Jezusem, tym, który był umarły, a oto żyje na wieki wieków. Niech w waszych domach rozbrzmiewają pieśni nadziei, a w sercach zamieszka pokój, który przewyższa wszelki rozum. Jak napisał apostoł Paweł w liście do Rzymian: a jeśli duch tego, który Jezusa wzbudził z martwych, mieszka w was, wtedy ten, który wzbudził Chrystusa z martwych, ożywi i wasze śmiertelne ciała przez Ducha swego, który mieszka w was. Z całego serca życzę wam, by czas Zmartwychwstania Pańskiego był pełen radości, miłości i Bożej obecności. Chrystus naprawdę żyje i to zmienia wszystko. Niech Bóg wam błogosławi.